W minionym tygodniu odbyłam wyjazd do Warszawy z panem dyrektorem Generalnej Dyrekcji, panem Maciejem Ostrowskim. Spotkaliśmy się tam z panem dyrektorem Centrali Głównej w Warszawie Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad, a także to był pan dyrektor Paweł Woźniak, a także z ministrem infrastruktury panem Stanisławem Bukowcem. Sprawa dotyczyła przebudowy mostu na potoku Mszanka, a także rozbudową, ewentualnie przebudową istniejącego skrzyżowania. Tutaj już dużo wcześniej rozmawialiśmy w Generalnej Dyrekcji w Krakowie z panem dyrektorem i z panią dyrektor Agnieszką Wachowską, tak aby ten projekt został uwzględniony w programie inwestycji. Po decyzji odmownej po prostu było dzięki wsparciu właśnie Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad z Krakowa były naciski z tej strony i było to udokumentowane bardzo dobrze, że w końcu oddział w Generalnej Dyrekcji uzyskał pozytywną opinię centrali i w tym momencie została wydana zgoda na przygotowanie dokumentu programu inwestycji, który w tym tygodniu zostanie złożony do Ministerstwa Infrastruktury do zatwierdzenia. Jeżeli zostanie on oficjalnie zatwierdzony, będzie wykonywana tutaj inwestycja, w ramach której zakładana jest przebudowa obiektu mostowego wraz z przebudową skrzyżowania. I tutaj będzie przede wszystkim typ tego skrzyżowania, bo jeżeli chodzi o most, to on już był uzgodniony, natomiast w centrali, jak byliśmy na rozmowie, zasugerowano, że nie ma sensu przebudowywać samego mostu, tylko musi być również przebudowane skrzyżowanie. A jaki typ skrzyżowania będzie wykonany, to będzie wykonana wcześniej analiza pomiaru ruchu i analizy, która będzie tak zwana, powstanie koncepcja wielowariantowa, w której rozwiązania będą wynikały właśnie z analizy ruchu pieszych, a także z analizy ruchu pojazdów. Także teraz czekamy tylko na decyzję i mamy nadzieję, że jak złożony zostanie wniosek w tym tygodniu, to w niedługim czasie uzyskamy informację o tym, że Generalna Dyrekcja po prostu przystępuje do realizacji tego zadania. Przy czym z ustaleń jest, że po prostu wszystkie koszty są po stronie Generalnej Dyrekcji. Także miejmy nadzieję, że niedługo otrzymamy odpowiedź.